Cześć, witajcie, ja jestem Komornik i witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie informacyjnym na moim kanale. Jak to już w sumie zdarzało się wcześniej, pragnę was pochwalić, pragnę wam podziękować za to, że jest was już siedemset osób, siedemset subskrybentów, nawet troszeczkę więcej w tym momencie, jest to chyba siedemset jedenaście osób. Tak, tak, dobrze sprawdziłem. I też chciałbym wam podziękować za prawie sto lajków. No w tym momencie dziewięćdziesiąt osiem, ale myślę, że niedługo będzie stówka, dlatego dziękuję wam już przy okazji tych siedmiuset subów. No i oczywiście z tej, z tego miejsca chciałbym was zaprosić na taką nową serię, którą będę zaczynał. Będzie to seria streamów, seria live'ów, tym razem nie na Twitchu, tym razem na Hitboxie. Mówiliście mi ogólnie, że Hitbox jest lepszy, że ma mniejsze opóźnienia w stosunku czatu tam do tego, co widzicie, więc spróbujemy zrobić sobie taką serię na Hitboxie, ale będzie to seria z Cywilizacji pięć. Mam nadzieję, że wiele z was, wiele osób kojarzy tą grę, kojarzy tą serię gier i mam nadzieję, że wiecie, o czym mówię. Ta gra jest naprawdę świetna, a jeśli nie graliście, nigdy nie widzieliście, nie macie pojęcia, o co chodzi, to tym bardziej was zapraszam, bo będzie naprawdę, naprawdę ciekawie. Oczywiście link do streama będzie tutaj gdzieś w opisie filmu. No i oczywiście muszę wam jeszcze powiedzieć, że taki pierwszy stream będzie we wtorek, czyli jutro, czwartego listopada o godzinie dziewiętnastej. Dlatego zapraszam was właśnie w tym dniu o tej godzinie na mojego streama. Tam będziemy zaczynać pierwszą taką serię. Nie wiem, ile stream potrwa, prawdopodobnie gdzieś koło dwóch, trzech godzin. Natomiast będziemy tego save'a, którego zaczniemy na tym streamie, kontynuować na kolejnych takich live'ach, które będą prowadzone może niekoniecznie regularnie, ale w miarę często, dlatego zapraszam was bardzo serdecznie. I do tego jeszcze taka krótka notka, ponieważ kilka osób mnie prosiło, nie tylko na P W, ale też nawet na streamie się zdarzyło, prosiliście mnie, żebym umożliwił wam wpłacanie jakichś napiwków, takich drobnych wpłat na moją rzecz. Jeśli chcecie mi wspomóc, będzie taka oczywiście na streamie możliwość, także, także to by było chyba tyle. W sumie tak, więc jeszcze raz dziękuję wam za to, że jest was tyle. Mam nadzieję, że ten trend się utrzyma i że będą mi te subskrypcje e, ciągle rosły. Oczywiście bardzo mnie to cieszy. E, no i cóż, no i widzimy się w sumie w kolejnym odcinku jakiegoś tam let's playa. Prawdopodobnie będzie to Hearts of Iron. E, I widzimy się też na streamie. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się. Cześć!